Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o książce Katarzyny Bondy Pochłaniacz. Pochłaniacz to kawał solidnego kryminału. Tu nie ma co filozofować. Jest wszystko, co potrzebne i nawet trochę więcej. Jest ciekawa i absolutnie niejednoznaczna intryga. Świat przestępczy, skorumpowani policjanci, prokuratorzy, sędziowie i decydenci na różnych stanowiskach. No i to coś więcej, o czym wspomniałem, czyli styl Katarzyny Bondy. Autorka jest bardzo dociekliwa i dba o najdrobniejsze szczegóły. Poświęciła zapewne dużo czasu na poznanie tajników pracy laboratorium policyjnego i nie tylko, bo jej dbałość o szczegóły czuć na każdym kroku. Wszystko dokładnie analizuje, rozkładając na czynniki pierwsze, a że rzecz jest mocno zawiła, jest nad czym się zastanawiać. Na szczęście w niczym to nie przeszkadza, jeśli chodzi o przyjemność czytania. Rzecz w zasadzie dzieje się w Trójmieście i niby jest historią całkowicie fikcyjną. Czy jednak, gdy czytacie Państwo o parabanku oferującym wyjątkowo korzystne metody pomnażania kapitału, do tego parabanku kupującego linie lotnicze, gdy czytacie o zakończeniu kariery przez prokuratora zajmującego się sprawami tejże firmy i tak dalej, to czy mimo woli nie pojawiają się wam w głowie dosyć oczywiste skojarzenia? Można oczywiście powiedzieć, że pewne sprawy, pewne zachowania mają charakter uniwersalny. Nie raz mogliśmy się przekonać, że różni hochsztaplerzy zbijali majątek na ludzkiej pazerności. Najróżniejsze odmiany piramid finansowych, chęć szybkiego wzbogacenia się, a później, a później płacz i zgrzytanie zębami i pretensje do wszystkich, tylko nie do siebie.
Ewentualna zbieżność postaci i wydarzeń w książce i tych, które faktycznie miały miejsce, jest oczywiście czysto przypadkowa. Jednak skoro już jesteśmy przy kwestii przypadku w życiu, to warto się nad nią na chwilę pochylić, również w kontekście książki Pochłaniacz. Zarówno w życiu, jak i w książce przypadkowe zdarzenia wywierają wielki wpływ na przebieg dalszych zdarzeń. Jeszcze bardziej sprawy się komplikują, jeśli grono osób znających prawdziwy przebieg wydarzeń jest bardzo ograniczone i do tego niezainteresowane upublicznieniem faktów. Wtedy dopiero zaczynają się komplikacje i snucie domysłów. A, a ludzie? A ludzie lubią dramatyczne i nieprawdopodobne narracje. Autorka Pochłaniacza też w pewnym sensie wpuszcza nas w maliny. Tworzymy sobie w wyobraźni obraz i jego wyjaśnienie takie, jakie według nas jest najbardziej oczywiste. Na przykład, gdy dzieje się coś złego, to oczywiście musi za tym stać mafia. Bo świat poza tym jest piękny i dzieją się w nim same dobre rzeczy. A gdyby jednak okazało się, że to wytłumaczenie wcale nie jest aż tak dramatyczne, jak nam się wydaje? Czujemy się wręcz rozczarowani. Banalne wytłumaczenie? Zbieg okoliczności, przypadek, choroba, wypadek? Nie, to się nie zdarza. Jesteśmy mistrzami w budowaniu teorii spiskowych. W książce Katarzyny Bondy główną bohaterką jest Sasza Załuska. Sasza jest psychologiem, a przede wszystkim profilerką. Postać bardzo ciekawa, mocno doświadczona przez życie, samotnie wychowująca małe dziecka, przy tym posiadająca dużą wiedzę w tematach, którymi się zajmuje. Do tego niewątpliwie jest bardzo błyskotliwa. Ma wielki talent do swojej pracy. No ale nie jest łatwo wykonywać swoją pracę, bo, bo Sasza jest kobietą. A środowisko policyjne to prawdziwi mężczyźni. Na szczęście jakoś sobie radzi i znajduje ludzi, którzy przede wszystkim doceniają jej kompetencje.
Niewątpliwym atutem książki Katarzyny Bondy jest to, że takich ciekawych postaci, złożonych, niejednoznacznych, jak główna bohaterka, jest więcej. Przecież każdy z nas ma różne oblicza i bardzo różne doświadczenia życiowe. Nie ma typów w stu procentach białych czy czarnych. Przestrzeń pomiędzy jest przebogata. Bardzo ważną rolę w książce odgrywają bracia bliźniacy Wojtek i Marcin Staroń. No, jak to bywa z bliźniakami, których nikt nie może rozróżnić, zwykle implikuje to wiele komplikacji. A jeśli dodamy do tego absolutną lojalność braci, to mamy węzeł nie do rozplątania, prawdziwy węzeł gordyjski. Kolejna bardzo ciekawa postać, no to komisarz Robert Duchnowski, Duch, to on prowadzi to śledztwo. Trudny w relacjach międzyludzkich, nieuznający autorytetów. To, a przy tym bardzo dobry glina. To on jest najlepszym wsparciem Saszy Załuskiej w szeregach policji. Kolejna taka postać, Słoń. <laughs> To pseudonim oczywiście. Wujek bliźniaków i główny rozgrywający przestępczego półświatka. Albo Paweł Bławicki, Buli, skorumpowany były policjant. Odegrał bardzo ważną rolę w przebiegu wydarzeń. Albo szef techników policyjnych Jacek Buchwic, czyli Jekyll, a prywatnie przyjaciel, być może jedyny ducha, ale on też ma swoją smutną tajemnicę. I tak dalej, i tak dalej. Naprawdę przeciekawa galeria postaci. Wszystko to razem sprawia, że jest to bardzo dobry kryminał. Pełen najróżniejszych tajemnic, niedopowiedzeń i zaskakujących rozwiązań. Do samego końca nic nie jest czarno-białe. Hmm, polecam. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.